Jak można tu Państwo zobaczą, bardzo, bardzo gruby korzeń główny, a także bardzo dużo, dużo rozgałęzień korzeni włośnikowych. Odmiana RGT Humboldt należy do odmian o bardzo wysokiej zdrowotności roślin. Odmiana nadająca się na troszeczkę późniejsze siewy. Możemy ją wysiewać maksymalnie do 15 września. Bardzo szybko wytwarza główny korzeń. Odmiana RGT Humboldt posiada geny odporności RLM7, RLM3, a także gen pod shattering, czyli gen odpowiadający za osypywanie się łuszczyn. Jedną z ważniejszych cech odmiany RGT Humboldt jest to, że nadaje się odmiana na wszystkie rodzaje gleb. Odmiana RGT Humboldt w cyklu trzyletnich badań firmy RAGT na terenie Polski produkowała wyrównane plony. Praktycznie nie było roku, w którym ta odmiana dawała słabe plony. Na lepszych stanowiskach glebowych plony kształtowały się na poziomie 55 decyton, na słabszych stanowiskach w województwie lubuskim w granicach 42-45 decyton. Jest bardzo, bardzo odporna właśnie na choroby grzybowe, wirusowe. Praktycznie odmiana, z którą nie ma problemu właśnie zdrowotnych. Odmiana średnio wczesna, troszeczkę późniejsza od odmiany RGT Trezor czy RGT Black Moon, ale nadaje się na opóźnione siewy.